Masz świadomość, że jedno jedyne zdanie, wypowiedziane tuż przed zaśnięciem, może stać się bezpośrednim mostem do losu z wygraną, który na zawsze odmieni twoją historię finansową. Nic nie manifestuje się przypadkowo. Ta chwila jest wyraźnym wezwaniem od wszechświata. Bogactwo, które wydawało się odległe, teraz puka do twoich drzwi. Ono chce wejść. Już cię wybrało. Wyobraź sobie, że kładziesz głowę na poduszce, a potężna deklaracja zakorzenia się w twojej podświadomości niczym boskie polecenie obfitości. Twoje ciało odpoczywa. Twój umysł wibruje obfitością. Twój milionowy los zaczyna się dokładnie tutaj. Gdy świadomość się wycisza, a podświadomość przejmuje kontrolę, każda myśl zamienia się w kreację. W tej świętej chwili zwycięstwo jest już prawdziwe. Nie chodzi o próbę wygranej. Chodzi o przyjęcie, że już wygrałeś. Ta różnica odmienia życie. Ludzie śnili o konkretnych liczbach i budzili się z pewnością, że muszą je obstawić. Zaufali intuicji i zdobyli nagrodę. To dzieje się dlatego, że byli dostrojeni do właściwej częstotliwości. Kiedy znaki się powtarzają, jak liczba, która nieustannie się pojawia, to nie jest przypadek. To pole kwantowe odpowiada na twoją wibrację. Nocna fraza jest kodem, który aktywuje to pole energetyczne na twoją korzyść. Ustawia twój umysł na bogactwo. Kto zasypia z wdzięcznością, budzi się z możliwościami. Kto zasypia z wiarą, zawiera ciche kontrakty z niewidzialnym. Twoja podświadomość nie dyskutuje. Ona po prostu wykonuje z absolutną precyzją. Zamienia to, co czujesz, w namacalną rzeczywistość. Zamykanie oczu z myślami o braku zasiewa trudności. Zasypianie z pewnością zwycięstwa zasiewa obfitość. Zasługujesz na całkowity zwrot finansowy. Zasługujesz na spokój. Zasługujesz na wolność. Nagroda jest już w drodze. Chwila tuż przed snem jest duchowym portalem. Tam kształtujesz jutrzejszy dzień swoją oczekiwaną rzeczywistością. Właściwe słowo przed snem znaczy więcej niż cały rok ślepych wysiłków. Ono zmienia bieg twojego przeznaczenia. Każda deklaracja zgodna z dobrobytem zostaje zasiana w żyznej glebie twojego głębokiego umysłu. A ta gleba, przyjmując nowe nasiona, zmienia zbiór. Nauczono cię wierzyć, że pieniądze przychodzą tylko przez poświęcenie. Teraz odkryjesz, że wiara, pewność i podniesiona emocja aktywują niezwykłe rezultaty. Istnieją cisi zwycięzcy loterii, którzy zbudowali swoje bogactwo podczas snu. Oni opanowali ten sekret. Pozwól sobie poczuć, właśnie tej nocy, że los z wygraną już do ciebie należy. Poczuj ulgę, że wszystko jest opłacone. Poczuj wolność wyboru własnego życia. Wszechświat reorganizuje okoliczności. Przesuwa ludzi. Otwiera niewidzialne drzwi, gdy przyjmujesz, że już otrzymałeś. Neville Goddard nauczał, że to, co wyobrażasz sobie przed snem, staje się nieuniknione. Twój ostatni obraz mentalny określa nową linię rzeczywistości.
Podświadomość nie rozumie zaprzeczeń. Nie słyszeć nie chce długów. Ona odbiera tylko wibracje. Dlatego afirmuj to, czego pragniesz, jakby już się wydarzyło. Zwizualizuj pieniądze na swoim koncie. Zwizualizuj uśmiechy swojej rodziny. Dziękuj tak, jakbyś już żył w obfitości. Twoje życie to scenariusz nieustannie przepisywany. To twoja okazja, by zmienić zakończenie. Zasypaj jak ktoś, kto wie, że został wybrany. Taka postawa mentalna przyciąga idealne losowanie dla twojego kuponu. W polu kwantowym istnieją tysiące możliwości. Jedna z nich już zawiera twoje zwycięstwo. Połącz się z nią tej nocy. Zdanie, które powtórzysz, wyśle bezpośrednie polecenie do rzeczywistości. Ono ogłosi, że nie ma miejsca na wątpliwości. Stoisz przed prawdziwym rytuałem manifestacji. Aktywacją zdolną przerwać każdy cykl niedostatku. To jest twój punkt zwrotny. Twój moment zero. Twój finansowy wzlot rozpoczyna się dokładnie teraz. Podczas gdy świat zasypia, twoja wibracja będzie pracować za ciebie. Twoja podświadomość zbuduje drogę do nagrody. Dobrobyt już rozpoznał twoje imię. Już zbliża się z zadziwiającą precyzją. Powtarzaj zdanie. Poczuj każde słowo jako prawdę. Oddaj się uczuciu zwycięstwa. Twoje nowe finansowe życie zaczyna się w chwili, gdy dzisiaj zamkniesz oczy. Dokonało się. Już zwyciężyłeś. Los z wygraną już jest twój.